Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam powiedzieć, że niestety na kanale K T L P S G Khalife, nie na tym, na drugim, <laughs> nie będzie już filmów i powstanie nowy kanał, który będzie się tak samo nazywał i możliwe, że będzie miał to samo zdjęcie. Yy, tak, bo na tamtym kanale nagrywałam moim telefonem, który się niestety ale zepsuł i teraz będę miała nowe za niedługo, sobie kupię nowy <laughs> X D. Więc no, <laughs> to taki krótki informacyjny filmik. Pokażę Wam, jak wygląda ten kanał, więc zobaczcie sami. A więc wpisujecie tutaj K T L P S G Khalife i to właśnie ten kanał. I właśnie tak samo będzie wyglądał. Są właśnie cztery filmy. Zobaczcie. I właśnie tych filmów, ale niestety nie będzie. Może będę... Spróbuję zrobić jak najbardziej podobne e, filmy do tych. Do tych filmów. Ale no wiecie. Będzie ciężko i tyle i w ogóle. <laughs> I to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!